Nie ma nic lepszego jak pograć sobie w piłkę po szkole.
Musisz tak walić tą piłką, gnojku? Zaraz tam zejdę i zrobię z tobą porządek. Ja w twoim wieku nawet bym nie pomyślał, jak można przeszkodzić sąsiadowi. Ty cholerny smarkaczu! Posterunkowy Bączewski Bartosz, mandacik będzie. Dokumenty proszę.
Ale za co?
Zapalenie w miejscu publicznym.
Ale ja nie, nie palę, to jest... To jest lizak.
Kolego, to jest papieros. Mandacik będzie, dokumenty proszę.
No pan nie widzi, że to jest lizak przecież?
Dokumenty proszę.
No już, już daję.
Oż ty gnoj. Razem cię dorwę, gnojku! Aaaa! Jeszcze cię dopadnę, gnojku! Chyba będę musiał poszukać nowej pracy.
O, lody!
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Ale fajna dziewczyna.
Dzień dobry.
Dzień dobry, co dla ciebie?
Jakie tam ta pani miała lody?
Duże.
To ja może poproszę średnie.
Średnie? Proszę bardzo.
Proszę pana, co to jest?
Kolego, nie widziałeś, co wybierasz? Spójrz na menu. Chciałeś średnie, dostałeś średnie.
Faktycznie. No dobra, dziękuję.
<laughs> Polizał tą cebulę. Uwielbiam moją pracę.
Ale super! Dzień dobry. Ja chciałbym kupić bilet na to ultra fajne coś. Halo, proszę pana, chcę kupić bilet.
Za mały jesteś.
Jakie za mały? Ja jestem od pana wyższy jakoś o, o głowę.
Kolego, tak jak powiedziałem, jesteś na to za mały. Jedyne, gdzie możesz pójść, to samochodziki dla bobasów. pięć złotych.
Proszę, mam tylko dziesięć.
A ja nie mam wydać. Masz tu bilet i znikaj stąd.
To jest proste. Wciskasz pedał gazu i trzymasz się środka. I jedziemy.
Kto tego barana tam wpuścił na te samochodziki? Przecież jest za duży. Otwórz oczy, człowieku, patrz, gdzie jedziesz.
Zacięło się.
Heniek, zrób coś z nim, bo zaraz mnie krew zaleje.
Czy ty jesteś nienormalny? Masz tam jeden przycisk, to go wciskaj i będziesz jechał, człowieku.
Debil to jest! Debil! Naucz się jeździć, ośle!
Ja mu stuknę. Stuknę mu za chwilę.
Koniec! Puszczaj ten gaz!
No i samochodziki spłoną. Co za matą! Ściągaj go stamtąd. Ja go zaraz ściągnę. Dożywotni zakaz wstępu. Zjeżdżaj stąd. A ty znowu w tym pokoju siedzisz i walisz całymi dniami w tą klawiaturę. Wyszedłbyś w końcu na dwór, a nie pozasłaniałeś tutaj żaluzjami cały pokój.
No weź, bo wygrywam! Patrz!
Co ty w ogóle tam robisz? Co się patrzy? Co to za strzelanina? Co tam się dzieje w ogóle?
Jest! Co, co ty robisz, mamo?
O siema! Ty, Wojtek wczoraj kopnął piłkę na sam czubek drzewa, chyba godzinę ją ściągaliśmy stamtąd. Takie były jaja. Szkoda, że cię nie było. A co ty robiłeś po szkole?
Ja? Nic ciekawego.
Cześć, cieszymy się, że z dnia na dzień mamy coraz więcej koleżanek i kolegów.
Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, bo nowe filmy już niedługo. Do zobaczenia!
Pa!